Siemano i witam was z tej strony Neskot. Witam was w kolejnym...
PiO! To zaczyna się już robić nudne, co nie?
Na samym początku wspomnę o tym, że robię parę... Znaczy, że robię ogólnie ankiety na Facebooku. Mam zamiar zrobić ankiety na Facebooku, które przyczynią się do następnego konkursu. Co do konkursu zrobię oddzielnie do tego filmik chyba. Więc głosujcie po prostu na Facebooku, głosujcie, jeżeli chcecie coś wygrać. Tak wam powiem. Bądźcie po prostu aktywni na Facebooku, tak wam powiem jeszcze bardziej. A co do dzisiejszego odcinka, no to co, będzie parę pytań, odcinek chyba nie będzie zbytnio długi. Będą pytania, na które sam nie będę znał odpowiedzi, których nie będę niektórych rozumiał, ale odpowiem na nie i tak i tak, więc jedyne co mogę wam teraz powiedzieć, to zapraszam do oglądania, co nie?
Dzisiejszy odcinek zaczniemy sobie od pytania Kaczpera. Masz ciągnik?
Nie, ciągnika nie mam, ale wiesz za to co mam?
Mam kuźwa czołg! A wy takiego nie macie.
Taki wielki czołg, widzicie? Umiem przejechać po każdej płaszczyźnie. Nie to jest ciągnik, ciągnik nie przyjedzie po wszystkim.
Ciągnik to gówno, to ma gąsienice.
Umiem przejechać po każdym terenie.
No oprócz wody, bo no dobra, wodę też zniesie. Nawet umie strzelać, ciągnik strzelać nie umie, więc.
Już tyle plusów znalazłem na czołg, a tyle minusów na ciągnik, widzicie? Widzicie, lepiej kupić czołg, uwierzcie mi, lepiej kupić czołg niż jakiś głupi ciągnik.
Następne pytanie należy do Kuby. Jak wyjdzie Dead Island 2, to zrobisz z niego serię?
Dead Island 2, ogólnie Dead Island 2 będzie nazywało się jakoś inaczej, albo będzie się nazywało Dead Island Reptide, Reptide, P, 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 właśnie, dokładnie. Nie jestem pewien, czy będę w to grał. W jedynkę grałem, jedynka była fajna, jedynka była fajna. W dwójkę nie wiem, zależy jak będzie wyglądało, zależy, no właśnie jak będzie wyglądało, jak będzie fabuła, jak będzie inne rzeczy, jeżeli będzie fajna, jeżeli będzie tak samo skonstruowany na przykład koop jak w poprzednim, chociaż wątpię, żeby tam się coś zmieniło, to raczej będzie, jeżeli dodadzą jakieś nowe bronie, jeżeli dodadzą jakieś nowe postacie, jakieś coś nowego, moce, jakieś, nie wiem, super piorunujący atak na przykład, no to takie coś bym sobie pograł, naprawdę, no. Nie wiem, dokładnie nie wiem, czy nakręcę z niego serię, nie wiem, zobaczę. Znaczy, czy zrobię z niego serię, nakręcę, no w sumie też może być. Nie jestem pewien, naprawdę, uwierz mi, że nie jestem pewien. Tego się przekonamy, jak już się pojawi. A kiedy się pojawi, nawet tego nie wiem. 23 kwietnia, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, kwiecień, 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 to niedługo. Na razie czekam na gry takie jak SimCity i Crysis Trójka, więc Co do Dead Island zobaczymy.
Kolejne pytanie należy do Damiana. Czy jak przyjeżdżasz do Polski, to sprawia ci taki mętlik, żeby zostać? Zapomniałeś napisać znak zapytania.
Tak za bardzo tego pytania tak naprawdę nie rozumiem, wiesz? Czy jak przyjeżdżasz do Polski, to sprawia ci to taki mętlik, żeby zostać? Jak przyjeżdżam do Polski, to zazwyczaj chcę od razu wracać, bo tak mi się nudzi. Tam w tej Polsce. Jedyne, po co przyjeżdżam, to zazwyczaj jest, nie wiem, jakaś rzecz, nie wiem, no powiedzmy ślub, tak jak było kiedyś tam, znaczy poprzednim razem jak pojechałem, albo jakaś inna rzecz, jakieś wesele, albo coś, nie wiem. Wtedy przyjeżdżam na tydzień na przykład i ten. I po prostu przez ten tydzień się cholernie nudzę, oprócz tych dni, gdzie mamy właśnie te tam już zaplanowane, co mamy robić. A tak ogólnie to przyjeżdżam, nudzę się, przyjeżdżam tylko i wyłącznie po to, żeby zjeść na przykład jakieś kawałki kurczaka w Marizie na przykład, bo w Marizie najlepsze kawałki kurczaka są. Jakąś tam zapiekankę na Warszawskiej albo gdzieś, chyba gdzieś tam. Więc w sumie nie sprawia mi to jakiegoś wielkiego mętliku, żeby zostać, bo szczerze mówiąc zawsze chcę wracać, więc to chyba by było to, chyba to taka odpowiedź cię zasatysfakcjonuje, co nie?
Następne pytanie należy do Minecraftera Kacpero. Czemu nikt cię nie ogląda, jak robisz takie fajne filmy?
Co? Nikt mnie nie ogląda? Jakim to niby kuźwa cudem? Ja robię takie fajne filmiki, a nikt mnie nie ogląda. Dlaczego mi to robicie?
Pytanie od użytkownika Timozolini. Znasz cały język duński?
Tak, cholera, znam cały język duński, tak. Od A do jakiejś tam Y, albo jakiegoś takiego, jakiejś takiej literki, nie wiem, co jest na końcu duńskiego alfabetu. Cholera wie. Nie znam kuźwa całego języka duńskiego. Jak miałem cały duński znać, no? To jest nienormalne. Chyba żaden człowiek, który przyjechałby do Danii i uczył się języka od ile ja miałem lat? 10 lat? Nie, mam na myśli od 10 roku życia, to wątpię, żeby się nauczył całego duńskiego, no hello, no. Takie dzieci od roku, od półtora roku, takie półtoraroczne, takie to mogły się nauczyć duńskiego i to dosyć szybko, bo małe dzieci szybko uczą się duńskiego, ale nie tacy już, tacy, no więksi, no 10-12 lat, no to już trochę trudniej się jest nauczyć, bo jest się wybrednym, bo się nie chce uczyć, bo coś tam, bo coś tam, bo lepszy angielski albo jakieś inne rzeczy, więc nie znam całego duńskiego i wątpię, żeby ktoś znał cały, nawet Duńczycy <laughs> nie znają całego duńskiego. Cholera wie, to jest taki trudny język, że nawet Duńczyk nawet dyktanda nie umie napisać, uwierzcie mi. No tutaj u mnie w klasie połowa klasy dostaje jedną z gorszych ocen, dlatego że nie umieją napisać słowa, co w języku polskim raczej tak często się nie zdarza. Bo tutaj już nieraz to mówiłem, że w duńskim pisze się inaczej, a czyta się inaczej, no więc To jest ten największy tutaj błąd. Znaczy nie błąd, tylko największy problem właśnie. Tak samo wchodzą w rachubę te literki inne, trzy inne literki A, E, O, Y, dobra, Y, Y. Tak zazwyczaj, tak jak w klasie językowej byłem pierwszy dzień, to tak zazwyczaj tłumaczyli, jak powiedzieć tą literkę, to jest takie O przekreślone, takie Y, Y, jakbyś chciał żygnąć, to nie, takie Y to jest, więc... Ale jak się mówi to w wyrazie, to w ogóle inaczej to słychać, co nie? Więc tak trochę to tak. Tak jakoś, za dużo razy mówię, co nie, że za dużo razy mówię co nie.
Pytanie od Magdaleny. Kiedy masz urodziny?
15 luty roku 2334. Wtedy mam właśnie urodziny. Ale dobra, nie, no żartuję. 14 sierpnia 96. W sumie mam to wypisane też na tych podstawowych takich pytaniach, które są dostępne na moim kanale, na tym dokumencie Google, czy jak mu tam. Więc tam też można sobie zobaczyć to ogólnie.
Pytanie od Ani. Czy nadal oglądasz bajki?
Bajki oglądać będę i
Nigdy przestanę.
nie mam zamiaru. Bajki, ja lubię bajki, lubię bajki typu Phineas i Ferb, typu Spider-Man, typu Iron Man, no dobra, Iron Man może mi za bardzo tak nie przypadam. Pokemony, no ogólnie takie bajki lubię oglądać i raczej nie przestanę oglądać, więc oglądam bajki, więc tak, to jest właśnie to.
Pytanie od Bartka. Jeżeli przez cały dzień miałbyś być bez komputera, co byś zrobił?
Jakbym przez cały tydzień nie miał komputera, co ja bym robił, co ja bym robił, co ja bym robił? Ja bym spał, spałbym to wykorzystał i bym to spał. Bym po prostu bym to spał, kuźwa, jak ja powiedziałem, bym spał, po prostu bym spał! Więc mam jeszcze PlayStation trójkę, więc to mi żadnego problemu akurat nie robi. No i jeszcze mam podwórko, no na podwórko też pewnie bym trochę wyszedł, jakbym nie miał tego komputera, no bo jednak by mi się nudziło. Jeszcze jakby to było lato, no to wtedy to rozumiem, ale w zimę to kompletnie nie ma co na podwórku robić. Więc lato, wtedy no podwórko wchodzi w rachubę, mam trampolinę, mam drzewa, więc na drzewa mogę sobie powchodzić. Mam naprawdę dużo roboty, jakbym nie miał komputera. Tylko wtedy by tydzień nie było żadnego odcinka, by nie było PiO, no i wiecie, no to by nie było zbytnio fajne. Chyba, co nie? No właśnie, no. Nie wiem, co jeszcze tutaj mogę dodać do tego, że co bym robił przez cały tydzień, jakbym miał komputera, więc po prostu skończę tą odpowiedź i dajemy następną.
Pytanie od Karoliny. Jak aktualnie jest u Ciebie pogoda?
Pogoda? Pogoda jest zimna. Zimno, jest naprawdę zimno na podwórku. Jest śnieg, ale świeci słońce, więc może tak trochę zrównoważyć, że jest zimno, świeci słońce, czyli wychodzi gdzieś na taki poziom, plus jest śnieg, czyli gdzieś tak o, no, że aż normalnie nie widzi skali. Więc pogoda jest ogólnie Słoneczna, troszeczkę zachmurzona, ale jest śnieg.
Kolejne pytanie od Karoliny. Ile mniej więcej minut, godzin spędzasz przy TV?
Ile minut spędzam przed telewizorem? Mało, szczerze mówiąc mało, bo duńskiej telewizji nie lubię, bo duńska telewizja jest głupia, więc duńskiej nie oglądam. Jeżeli już coś oglądam, to na przykład taki, jak już ktoś mi tam zadał pytanie, bajki, no bajki lubię oglądać, więc przed telewizorem spędzam mało czasu. Ale co do filmów, oglądania filmów, to może trochę więcej niż ogólnie tak mógłbym spędzać, co nie?
Pytanie od Rafiego. Czy lubisz Pokemony?
Pokemony, wiesz co? Oglądam Pokemony, teraz aktualnie oglądam Pokemony. Jestem w sezonie szóstym Master Quest, nie, to już jest następny, po Master Quest, nie wiem w sumie, czy to jest szósty sezon. Mam już w tym sezonie May, Asha i Brocka, więc nie pamiętam, który odcinek to był. Który to był odcinek, nie wiem. Nie wiem dokładnie, ale Pokemony lubię, uwierz mi, Pokemony lubię. Nie mam nic przeciwko Pokemonom.
No właśnie i tym sposobem doszliśmy do końca odcinka. No właśnie.
Pytanie do was będzie takie, jak wam się podoba ten ekranik, który pokazuje takie dwa filmiki polecające, jak jakby, że tam polecam wam jeszcze obejrzeć jakieś tam filmiki. Na samym końcu 15 sekund, ostatnie 15 sekund, to jest tylko 15 sekund, więc obejrzyjcie. Jak wam się spodoba, to dajcie jakiś komentarz, że wam się podoba. Jeżeli wam się nie spodoba, to dajcie komentarz, że wam się po prostu nie spodoba. Pamiętajcie o łapce w górę. Następny PiO nie wiem, kiedy się pojawi, na pewno nie za tydzień. Zrobiłem taką serię, program do tego PiO, więc mam nadzieję, że to będzie tak jakby sezonami. Na przykład, nie wiem, 6 odcinków i jeden sezon, 6 odcinków drugi sezon, więc to jest szósty odcinek, to jest chyba siódmy odcinek. Więc powiedzmy 7 odcinków jeden sezon, 7 odcinków drugi sezon. Tak powiedzmy taki sezon będzie co miesiąc albo co parę tam, to jest 7 tygodni. 7 tygodni to jest około półtora miesiąca, czyli półtora miesiąca i na przykład 2 tygodnie przerwy i znowu drugi sezon, półtora tysiąca, takie coś, znaczy półtora tysiąca, półtora tygodnia, cholera, miesiąca, nie tysiąca. Ach, kuźwa, pomyliłem się. Miesza z tym, na razie, cześć, ja się teraz z wami żegnam, pamiętajcie o łapkę w górę i komentarz w nawiasie kwadratowym P, cześć.
O, fuck! Ja pierdolę. O, o kuźwa, aż zgasiłem. O, cholera jasna. Left control. Okej. Aha, że mogę zablokować. Okidoki.